Tipy. Kompromitacja. Wąsy. Trener Krzysio. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak podrywać laski, to bardzo dobrze trafiliście. Bo nie mam o tym zielonego pojęcia. Ale w końcu jestem trenerem Krzysio, więc nie może być dla mnie tematów nie do podjęcia. Zdradzę wam kilka grepsów, którymi możecie zbajerować biegaczkę. Nie wiem, czy laski i biegaczki to to samo jest.
Ładne masz leginki.
Wow!
Ja biegam w takich z charakterystyczną dziurką na tego, no. Hej mała, zauważyłem, że but ci się rozwala. Tak się składa, że mam w domu nowe karbonowe żarubiaste Alphafly'e. Może wpadniesz, wypijemy kawkę, przymierzysz? Hej, przebiegłem maraton. Z kontuzją. W górach. Dokładnie to w Alpach. UTMB? Aha. Biegasz? Czy najpierw trzeba z tobą chodzić? Nie boli cię czasem rozcięgno podeszwowe?
Nie. Dlaczego?
Bo cały dzień chodziłaś mi po głowie. Wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia? Czy podesłać ci jeszcze moje foty z nocnej dychy w Toruniu? Jeżeli chodzi o trenerów biegania, to przekonuje mnie tylko
Trener Krzysio. Ruszajcie w teren, korzystajcie z nowej wiedzy i dajcie znać, jak wam poszło. Jeżeli by się jakimś cudem okazało, że prezentowane przeze mnie sposoby kończą się tak zwaną fangą w nos, nie interesuje mnie to.